Siemaneczko kochani, witam Was bardzo serdecznie, siódma dziewiętnaście na zegarze i zapraszam Was dzisiaj na test kilku gorących nowości. To będzie całodniowy test, wrócę do Was wieczorem na ostateczne podsumowanie trwałości, a dzisiaj na tapet weźmiemy sobie między innymi nowości z Golden Rose, takie jak na przykład ich nowy podkład, ale nie tylko, bo są kremowe róże, kremowe rozświetlacze. Sprawdzimy też nowości Miyo od BeautyVTricks. Mamy taką paletkę cieni oraz dwa balsamy do ust. No i mam tutaj jeszcze przygotowane eyelinery z Affectu, także możliwe, że zrobię sobie jakieś kreski, bo są to kolorowe eyelinery, więc jestem ciekawa, jak się sprawdzą. Także jeżeli Wy również jesteście tego ciekawi, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy. I makijaż zacznę od podkładu. Wydaje mi się, że skorzystam z koloru sto cztery, to jest dokładnie Moisture Touch Liquid Foundation z S P F dwadzieścia. I to ma być podkład o lekkim, ale możliwym do budowania kryciu i naturalnym, rozświetlającym wykończeniu. Jestem go bardzo ciekawa. No i powiem Wam, że ten odcień sto cztery wcale nie jest jakiś ciemny, także wydaje mi się, że będzie dla mnie w tym momencie na styk. Ma taką jakby lekko tłustawą powłoczkę w sobie. Jestem ciekawa, jak to się będzie doklepywać. Dzisiaj mam dosyć taką skromną pielęgnację na twarzy, bo nałożyłam tylko serum i krem z S P F, także nie miałam potrzeby, wiecie, nakładania tutaj dziesięciu produktów dzisiaj. A i tak mam wrażenie, że ten podkład na razie tak jakby, nie wiem, jakoś tak dziwnie leży na twarzy. Tak jakby się, nie wiem, nie dogadywał może z pielęgnacją? Ale pielęgnację też już nakładałam jakieś dwadzieścia minut temu. Krycie jest bardzo delikatniusie, ale wygląda całkiem naturalnie i wydaje mi się, że jak uda mi się to dobrze doklepać i będzie to wyglądać dobrze, to jest nadzieja, ale jeżeli będzie się to tak jakoś dziwnie osadzać na mojej pielęgnacji, czy ogólnie na mojej twarzy, już abstrahując od pielęgnacji, no to nie wiem, czy będę Wam mogła rekomendować ten produkt. Okej, wydaje mi się, że już tak po chwili doklepywania wygląda to całkiem znośnie. Już nie ma takich, wiecie, jakichś takich fragmentów zciastkowanego podkładu, który osadziłby się na skórze. Także nałożę korektor i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w całości. I dzisiaj użyję Eveline Liquid Camouflage, to jest dokładnie odcień, już Wam mówię, zero pięć Light Sand. Dobra, moi drodzy, i tak prezentuje się podkład w połączeniu z korektorem. W międzyczasie zrobiłam też szybki makijaż brwi. Wygląda to ładnie, tak w sumie zdrowo i no nie wiem, może jakbym się przyglądała sobie z lupą, to widzę jeszcze delikatne takie osadzenie podkładu na skórze, ale z takiej odległości jednego metra uważam, że wygląda to ładnie. Także zobaczymy, jak się to utrzyma w ciągu dnia. Przejdźmy do kolejnych produktów. Tym razem mam tutaj róże w kremie od Golden Rose, czyli produkty do modelowania oraz rozświetlacze.
Także pozwólcie, że zdecyduję się na konkretne kolory i dopiero będziemy przechodzić do aplikacji. Może tak sobie myślę, że do sukienki, którą mam dzisiaj na sobie, nałożę taki trochę bardziej żywy róż i to jest Smart Cheek Liquid Blush w odcieniu, już Wam tutaj znajduję, też sto cztery, tak samo jak podkład. A jeśli chodzi o rozświetlacz, to wydaje mi się, że zdecyduję się na najjaśniejszą opcję i to jest Smart Glow Liquid Highlighter w odcieniu dwieście jeden. Także sprawdźmy sobie róż, czy on będzie różnił się jakkolwiek od innych różów w płynie. Aplikator mam taki dosyć tradycyjny. Bardzo ładny taki odcień gumy balonowej. Postaram się doklepać go najpierw palcem. Już widzę, że ma lekko półprzeźroczystą konsystencję. Nie jest to taki żywy pigment, co mi się podoba. I fajnie zgrywa się z podkładem, który też jest lekko taki transparentny. Mmm, fajnie to wygląda. Dołożę jeszcze odrobinkę. I to jest róż, nad którym faktycznie mogę sobie chwilkę popracować, nie muszę się spieszyć, mam nad nim kontrolę. Nie zastyga jakoś bardzo, bardzo szybko, także pod tym kątem super. I można też nabudować jego intensywność w danym miejscu, tak jak tutaj na przykład nabudowałam, ale jednak troszeczkę się pozbędę tej intensywności, bo aż taka nie jest mi potrzebna. I pora na rozświetlacz, mam go w odcieniu dwieście jeden, czyli najjaśniejszym. No jest taki dosyć jasny i perłowy, przynajmniej w opakowaniu. Okej, tak to wygląda. Troszeczkę daje efekt takiej, wiecie, srebrzystej zbroi, ale jestem ciekawa, jak to będzie prezentować się, jak już nałożę na twarz puder. No może nie będę pudrować stricte tego miejsca, gdzie modelowałam twarz, żeby ona w tym miejscu pozostała trochę bardziej rozświetlona, ale wydaje mi się, że no to jest jeszcze takie glow, które jestem w stanie zaakceptować. Troszeczkę robi się zbroja, ale jeszcze bez przesady. Teraz, moi drodzy, przypudruję twarz i skorzystam z pudru ze Stars from the Stars Over the Moon About Nature. On mi da takie wrażenie solidnego utrwalenia. I też delikatnie zmatowi skórę, która dosyć mocno się póki co świeci. Dobra, moi drodzy, twarz przypudrowana, troszeczkę tak pozostawiłam sobie tę strefę modelowania nieruszoną pudrem. No i powiem Wam, że nadzwyczaj bardzo mi się to podoba. To modelowanie twarzy wygląda tak naprawdę super naturalnie, super świeżo, ale jednocześnie jest dodane do pieca tym rozświetlaczem, bo on jest dosyć intensywny, ale no wiecie, po takim doklepaniu już też nie straszy taką zbroją, jest naprawdę taki wręcz mokry, więc to mi się podoba. Podkład też wygląda bardzo ładnie, także przejdźmy już do makijażu oczu i paletki Especially for You. Jest to paleta pięciu cieni. Okej, i otworzyłam ją i powiem Wam szczerze, ona wypada dosyć chłodno. Ona jest chłodniejsza, niż się tego spodziewałam. Raczej po opakowaniu i po tym, co widziałam w internecie, myślałam, że to będzie taka brzoskwiniowa paleta, a jest turbo chłodna, jeśli chodzi o maty.
Te dwa maty wyglądają bardzo chłodno, no a błyski są już troszeczkę cieplejsze, szczególnie te dwa. No ale wiadomo, że jak zbuduję makijaż matami tymi dwoma, no to już te błyski aż tak bardzo mi go nie ocieplą. No ale dobra, może nie ma co panikować, zacznę sobie od tego brązu i nałożę go na załamanie. Ale szczerze Wam powiem, że jestem w szoku, że aż tak basicowo ta paletka wygląda. Nie wiem, dlaczego mi się wydawało, że jest taka bardziej spektakularna. I brąz jest może nie tyle chłodny, co bardzo, bardzo mocno neutralny. Co prawda całkiem nieźle się tutaj zgrywa z moją powieką, ale to jest taki odcień basic. Typowy basic, jeśli chodzi o brązy. Taki odcień cienia, zacienienia, wiecie, o co chodzi. Cienie troszeczkę sypią się w opakowaniu, ale nie zauważyłam, żeby mocno sypywały mi się na, wiecie, dolną powiekę. I ten sam cień, bo nie mam tutaj zbyt dużego pola do popisu, nałożę również na dolną powiekę. I od razu też delikatnie wzmocnię same zewnętrzne kąciki najciemniejszym cieniem, ale naprawdę bardzo subtelnie, tak raczej tylko chcąc wyciągnąć nieco to cieniowanie. I pora wreszcie na błysk. Może zdecyduję się na ten najbardziej złoty, bo on też wydaje mi się, że jest najbardziej spektakularny. To są, wydaje mi się, takie iskierki, topery, nie tyle mocno napigmentowane, co naładowane drobinkami. Tak, to jest taki dosyć mocno iskierkowy cień, który sobie tutaj wcisnę opuszkiem palca na powiekę. Może dodam odrobinkę tego brzoskwiniowego na sam środek. No chociaż tutaj samej bazy kolorystycznej za wiele nie ma. I najjaśniejszy błysk nałożę, wiadomo, tutaj w wewnętrznym kąciku. Dobra, moi drodzy, ten makijaż oczu wyszedł totalnie basic, nawet bardziej basic niż się tego dzisiaj spodziewałam, bo naprawdę myślałam, że ta paletka jest trochę bardziej kolorystycznie nasycona. W każdym razie przejdźmy do tych kolorowych eyelinerów. Mam nadzieję, że one tutaj pod tym kątem mnie nie zawiodą. Mam dzisiaj fioletową sukienkę, także waham się pomiędzy eyelinerem fioletowym a różowym, a są to eyelinery z Affect, dokładnie Simple Lines Gel Eyeliner. I chyba skuszę się na ten ultrafioletowy. Coś mi to przypomina, jakieś eyelinery z drogerii, takie kiedyś kupowałam. Czy Inglot miał coś takiego? Czy Maybelline? Maybelline miał coś takiego. W sensie, mówię tutaj o opakowaniu. O, widzicie, tutaj mamy pędzelek. No, słuchajcie, czasy się zmieniają, ale historia zatacza koło. Konsystencja tego eyelinera jest dosyć kremowa, także nie powinno być problemu raczej. Niestety mam wrażenie, że ten eyeliner trochę jakby smuży, nie jest jednolity w pigmencie, bo jest taki dosyć gęsty, ale jednocześnie za tą gęstością nie idzie odpowiednio nasycony pigment. To trochę jak z eyelinerami z Inglota. Dobra, moi drodzy, kreski gotowe. Kolor ładny, chociaż on tak bardzo intensywnie się nie przebija na tym makijażu oczu, szczerze.
Mimo tego, że makijaż oczu jest bardzo taki neutralny w kolorach ziemi i powinno tutaj wszystko grać, to mam wrażenie, że no, trzeba się troszeczkę poprzyglądać, żeby go dostrzec. W każdym razie no, udało mi się go względnie tutaj ładnie i sprawnie zbudować, mimo tego, że jest dosyć gęsty, taki treściwy, jak Wam wspomniałam, ale jednocześnie pigmentów tej treści nie ma moim zdaniem wystarczająco dużo. Także wiecie, wystarczy Wam jedno swajpnięcie i już uzyskujecie sto procent. Tutaj troszeczkę trzeba go, wiecie, nabudować i przez to może powstawać taka lekka skorupka. Także to tyle, jeśli chodzi o make-up oczu. Przejdźmy do tych balsamów z Miyo, których jestem również bardzo ciekawa, ale wydaje mi się, że nałożę je na jakąś konturówkę, bo one same w sobie pewnie pigmentu nie mają. Także moją konturówką na dziś będzie ta z Glam Shopu, czyli idealna, i nią obrysuję sobie usta, ale też je wypełnię jednocześnie. I pora na balsam. Mam tutaj dwa zapachy, Caramel Fudge oraz Apricot Pie. I chyba bardziej letni będzie ten Apricot Pie. Nie wiem, na razie nic nie czuję. Mm. Też taki bardzo deserowy zapach. Dla mnie lody waniliowe, szczerze. Ale już abstrahując od tego zapachu i posmaku, mm, no to jest to po prostu taki zwykły balsamik do ust. On nie ma żadnego pigmentu, działa troszkę jak taka wazelina, nie ma w sobie ani żadnego koloru, ani drobinek. Dobra, moi drodzy, także mamy godzinę siódmą pięćdziesiąt siedem, makijaż poszedł mi mega sprawnie, ale też nie obyło się bez zaskoczeń i to może nie do końca takich w stu procentach pozytywnych zaskoczeń, ale o tym za chwilkę. Zacznijmy od początku, czyli od podkładu Golden Rose. Tutaj w pierwszej chwili miałam takie zawahanie, czy on się nie ciastkuje w trakcie rozcierania, bo jakoś tak dziwnie osadzał mi się na pielęgnacji, ale ogólnie kiedy go doklepałam i popracowałam nad nim chwilkę, to nie widzę, żeby tutaj wyglądał jakkolwiek patologicznie, wręcz przeciwnie, wygląda bardzo ładnie, tak zwiewnie, skóra wygląda naturalnie, nie jest obciążona, nadal fajnie przebijają moje piegi, w sensie te, które wytatuowałam sobie kilka lat temu, żadnych tutaj nie musiałam dorysowywać, ale jednocześnie skóra jest ujednolicona i wygląda to porządnie. Tak samo podoba mi się modelowanie twarzy, ono też w pierwszej chwili, no może nie tyle róż, co bardziej rozświetlacz troszeczkę mnie przeraził, ale róż ma bardzo fajną taką konsystencję, lekko przeźroczystą, też podatną na dobudowywanie, nie zastygającą z prędkością światła, także mamy pełną kontrolę i nad pigmentem, i nad rozłożeniem tego produktu. Rozświetlacz, tak jak widzicie, też dosyć intensywny, natomiast też lekko przeźroczysty. To nie jest taka jednolita zbroja, także naprawdę wydaje mi się, że mogę powiedzieć, że jestem zadowolona, jeśli chodzi o modelowanie twarzy, jak najbardziej na tak. Tak samo jeśli chodzi o make-up samej twarzy, wygląda to bardzo dobrze. No ale dochodzimy do pewnych schodów, dlatego że jeśli chodzi o make-up oczu, to jestem troszeczkę rozczarowana tą paletką z Miyo, to znaczy Nie wiem, ja sobie nabudowałam jakieś takie oczekiwania względem tej paletki, jak zobaczyłam ją w internecie i wydawało mi się, że to będzie jakieś takie wielkie wow. Otworzyłam ją dopiero pierwszy raz dzisiaj i zobaczyłam na żywo razem z Wami i mam takie, no serio? W sensie, no to jest taka basicowa paletka, gdyby nie kolor samej paletki, czyli tego opakowania, taki właśnie lekko brzoskwiniowy, wrzucić by to do jakiejś, wiecie, totalnie neutralnej paletki w stylu Pierre René, no to nie robiłaby żadnego wrażenia tak naprawdę i przeszłabym obok niej obojętnie w drogerii, bo ta kolorystyka jest taka właśnie obojętna. No może te topery się bronią, ale troszeczkę brakuje mi tutaj, jeśli chodzi o tematy, czegoś takiego ożywiającego. Ja wiem, że to teoretycznie jak paletka na pięć cieni, no to miała być taka jak najbardziej neutralna, jak najbardziej codzienna, no ale tutaj uważam, że jest po prostu nudna, więc no nie wiem, ten brąz może fajnie by był, jakby był troszeczkę, wiecie, cieplejszy, bardziej może brzoskwiniowy, jakkolwiek przełamany, bo póki co ja nie znajduję dla tej paletki jakiejś takiej sensownej przestrzeni w moich makijażach dziennych, bo dla mnie jest taka troszeczkę zbyt chłodna, zbyt nudna, zbyt oficjalna, no po prostu za mało się tutaj dzieje, ale oczywiście rozumiem, jeżeli są osoby, które właśnie poszukują takiej kolorystyki, no bo wiadomo, że każdy potrzebuje czegoś innego, szczególnie w takich warunkach, wiecie, codziennego życia, pracy. Także jeśli chodzi o tę paletkę, jestem trochę rozczarowana. Błyski w porządku, jak to Miyo, to są takie bardziej toperki, ale no maty są troszeczkę rozczarowujące. Jeśli chodzi o eyeliner z Affect, tutaj też troszeczkę się rozczarowałam, bo no jest to eyeliner dosyć gęsty i myślę, że on też dosyć szybko będzie wysychał. No ale jeśli chodzi o pigment, no to nie jest on taki solidny dziesięć na dziesięć. Powiedziałabym, że to jest taka siódemeczka, którą trzeba dobudować miejscowo, żeby ten pigment był faktycznie wystarczający, co kończy się tym i pewnie z czasem będzie to coraz bardziej się pogłębiać, że po prostu może się taka troszeczkę grubsza warstwa zbierać, kruszyć w ciągu dnia. Zobaczymy na koniec dnia, czy to się wydarzy dzisiaj, ale już po prostu nauczona doświadczeniem z tego typu eyelinerami wiem, że one lubią płatać figle po prostu. Jeśli chodzi o balsam do ust z Miyo, bardzo przyjemny, delikatny ma posmak, ale bardziej jest to taki wazelinowy posmak, więcej ma w sobie zapachu tak naprawdę. No i jest to taka formuła bezbarwna dla mnie osobiście, może nie na co dzień, bardziej na wieczór, żeby zabezpieczyć usta albo żeby zabezpieczyć usta w trakcie makijażu. No bo tak w ciągu dnia też nie widzę troszeczkę przestrzeni dla tego balsamu dla mnie, bo ja szczerze wolę nałożyć jakiś błyszczyk, pomadkę, coś co ma kolor, coś co ma jakiś błysk, w sensie jakąś drobinkę, a takie rozwiązania są dla mnie po prostu za proste. Także to tyle, moi drodzy, na ten moment. Widzimy się wieczorkiem na ostatecznym podsumowaniu trwałości. Jestem ciekawa, jak utrzyma się w szczególności ten podkład bo on tutaj przyprawił mnie o różne emocje. Także do zobaczenia wieczorem. Hello, hello kochani, wracam do Was już o naprawdę bardzo późnej godzinie, jest dwudziesta druga pięćdziesiąt. Makijażu nie poprawiałam dzisiaj w najmniejszym stopniu, to znaczy nawet w ciągu dnia nie nałożyłam ani raz żadnej pomadki, ani błyszczyku, po prostu nie miałam na to przestrzeni, nie miałam też co za bardzo nałożyć, bo wzięłam torebkę, którą ostatnio przepakowałam i nie było tam nic sensownego oprócz czerwonej szminki, także cały dzień spędziłam w takich suchych, wyjedzonych ustach. Makijażu twarzy też nie poprawiałam, także to jest najczystsza prawda. Calutki dzień w tym make-upie, tak on wygląda. I uważam, że i tak nie ma dramatu, ale pozwólcie, że nałożę na usta olejek z Pierre René, bo nie mogę na siebie patrzeć. Mam dosyć mocno przesuszone usta przez to, że przez cały dzień nic na nie nie nakładałam. Od razu lepiej. W każdym razie muszę Wam przyznać, że podkład z Golden Rose naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył. Świetnie sobie poradził, pomimo tego, że był dzisiaj upał, coś w okolicach trzydziestu stopni i ja też przemieszczałam się z takiej otwartej, gorącej przestrzeni do przestrzeni klimatyzowanej, także naprawdę uważam, że jak po całym dniu bez żadnej poprawki wygląda to bardzo dobrze. Trochę się wyświeciłam, ale jest to całkiem naturalne i zupełnie mi to nie przeszkadza. Podkład nadal, wiecie, wygląda tak ładnie i zdrowo i to wyświecenie nie jest um, jakieś takie zbyt wyolbrzymione, perłowe w poświacie, tylko jest takie troszeczkę kremowe, jakbym się nasmarowała kremem. Także to mi się podoba, bo wygląda to zdrowo. Jeśli chodzi o makijaż oczu, no to nie czułam się w nim dzisiaj jakoś wystrzałowo. Nie podobały mi się do końca te kreski. One wypadły bardziej różowo niż fioletowo i chyba to mnie najbardziej wkurzało. Co prawda eyeliner się nie pokruszył i całkiem nieźle się utrzymał. Cieniowanie również dobrze się utrzymało, pomimo tego, że nie nakładałam na powieki bazy, tylko po prostu odrobinę korektora dzisiaj. No ale ten makijaż był taki, wiecie, no, nudny po prostu, więc dlatego może mnie nie porwał. Modelowanie twarzy moim zdaniem nadal jest widoczne, zarówno róż, jak i rozświetlacz, pomimo tego, że się wyświeciłam, naprawdę wygląda to bardzo dobrze i nadal, jakbym miała taką potrzebę, mogłabym w tym make-upie jeszcze troszkę pośmigać. Troszkę widzę, że wytarł mi się tutaj z nosa, ale to dlatego, że mam trochę katar i się musiałam, wiecie, w międzyczasie macnąć po nosie. No ale wiecie, on już jest na tym etapie tak plastyczny, że wystarczy doklepać go palcem, bo wiecie, no nie jest taki zastygnięty, tylko po prostu już tak leży na tej twarzy dosyć plastycznie. Także uważam, że gdybym miała taką potrzebę, żeby jeszcze gdzieś wyjść dzisiaj, nawet słuchajcie, na imprezę, to mogłabym to reanimować do tego stopnia, że czułabym się spoko w tym make-upie jeszcze przez następnych kilka, osiem, dziewięć godzin. Pomimo tego, że nie jest to podkład ani długotrwały, ani zastygający, to naprawdę wygląda bardzo dobrze, także jestem mega szczęśliwa, że go odkryłam i na pewno będę z niego korzystać, bo buzia wygląda w nim tak właśnie zdrowo i świetliście, promiennie. Także to tyle na ten moment. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Dajcie mi znać, co myślicie o tych nowościach. Tymczasem żegnam się z Wami, ściskam i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa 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 pa.